Witam na ulicach Paryża roku 1789, dokładnie jest lipiec. No i w ostatnich dniach Paryż stał się miejscem cokolwiek ruchliwym i niebezpiecznym. Zaczyna się mianowicie rewolucja francuska. Jak to się wszystko zaczęło? Ano zaczęło się od rządów Ludwika XVI, króla z dynastii Bourbonów, który, przypomnę, rządził jako monarcha absolutny, czyli w bardzo dużym skrócie właściwie mógł sobie pozwolić na wszystko, zarządzić wszystko, zrobić co chciał. Przejdziemy się troszeczkę ulicami tego prawie już ogarniętego rewolucją Paryża. No i jak to się zaczęło, jak to wyglądało, parę słów a powiem. Przy okazji będzie można troszeczkę widoczków popodziwiać. Ludwik XVI rządził w latach 1774-1792. No i w czasach, o których mowa, Francja była w bardzo niekorzystnym położeniu. Liczne wojny powodowały, że państwo było strasznie zadłużone, co skutkowało tym, że król chciał wprowadzić nowe podatki. Co ciekawe, z podatków zwolniona była szlachta oraz duchowieństwo, czyli najbardziej uprzywilejowane osoby w całym państwie, które stanowiły co prawda tylko 2% społeczeństwa. Cała reszta to był tak zwany stan trzeci, czyli inaczej mówiąc chłopi, mieszczanie, no a wśród tych mieszczan burżuazja, czyli ci bogaci, bogaci kupcy, bankierzy, właściciele manufaktur i tak dalej. To była właśnie burżuazja. Do tego wszystkiego doszła jeszcze klęska głodu. I teraz co zrobił król? Król, żeby wprowadzić podatki, wiedział, że sytuacja jest dość dramatyczna. No i zdecydował się na to, na dziwny ruch, mianowicie zwołał tak zwane stany generalne, czyli zaprosił do obrad także stan trzeci. Przynajmniej formalnie przedstawicieli oczywiście tego stanu trzeciego, nie wszystkich chłopów czy mieszczan. No i to wszystko miało się odbyć w Wersalu. Ostatecznie król tak działał, że ten stan trzeci praktycznie miał być odsunięty od od obrad, na co oni się nie zgodzili. No ludzie byli już w takim stanie, można powiedzieć, napięcia, że doszło do tego, że kontynuowali obrady w Paryżu. Królowi się to nie podobało. Zaczął sprowadzać do Paryża potajemnie wojsko, które miało doprowadzić do tego, że ten stan trzeci, czy te demonstracje, które zaczęły się pojawiać, będą po prostu w jakiś tam sposób rozproszone. No, o czym się oczywiście dowiedziano i zaczęły się w mieście rozruchy. Jesteśmy mniej więcej w tym czasie akurat w Paryżu. Proszę bardzo, jaki piękny napis. La liberté ou la mort. Nie wiem, czy dobrze to czytam po francusku, no ale domyśleć się można, że wolność lub śmierć. No i wszystko zaczęło się dokładnie 14 lipca 1789 roku. Jest to dzisiaj święto narodowe we Francji. Powszechnie mówi się, że to jest dzień zburzenia Bastylii. Co to była ta Bastylia? Bastylia to po prostu było więzienie, taki symbol reżimu. Co ciekawe, nie było w tym czasie tam żadnych więźniów politycznych, a dokładniej mówiąc więźniów było 7. 4 fałszerzy, 2 umysłowo chorych i jeden zamknięty tam na polecenie czy prośbę własnego ojca. Zdaje się, że był o kazirodztwo oskarżony, czy coś takiego. Także tych 7 więźniów było w Bastylii, no ale mieszczanie, lud Paryża, chcąc zniszczyć ten symbol władzy, po prostu zaatakowali go. Bastylia była broniona przez około, chyba, nie około 125 żołnierzy, w tym <laughs> 95 inwalidów, jakaś tam grupka Szwajcarów. No trudno się nie domyśleć, że oczywiście mieszczanie, Paryżanie Bastylię zdobyli. No i mówi się, że ta Bastylia została zniszczona. Oczywiście to nie było tak, że oni, nie wiem, gołymi rękami ją rozebrali, bo to byłoby fizycznie niemożliwe, czy nie wiem, podłożyli jakieś ładunki wybuchowe i to wszystko zostało zniszczone. Tak naprawdę Bastylia jako taka została po prostu zniszczona jakiś czas później. Co się działo dalej? Ostatecznie została przez te Stany Generalne uchwalona Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela. W takim bardzo, bardzo dużym skrócie można powiedzieć, że o co w tym chodzi. No, ludzie są równi, czyli mają prawo do wolności, do równego traktowania, mają takie same prawa. No ale jak się zaraz okaże, ta Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela wcale, mimo tak górnolotnych haseł, niekoniecznie się sprawdziła. Co dalej? Król oczywiście niechętnie temu wszystkiemu się przyglądał.
I ostatecznie został też, można powiedzieć, przymuszony, może nie zmuszony, ale przymuszony pod wpływem sytuacji do podpisania uchwalonej w roku 1791 konstytucji. Rok ten sam, co uchwalenie naszej konstytucji, konstytucji 3 maja, naszej, czyli polskiej, ale francuska została uchwalona troszkę później, czyli we wrześniu. Więc łatwo się domyśleć, czy na pewno może niektórzy już wiedzą, że pierwsza konstytucja na świecie to była konstytucja amerykańska, druga konstytucja to nasza polska 3 maja, no a trzecia konstytucja na świecie to jest właśnie konstytucja francuska. Wprowadzała ona we Francji monarchię parlamentarną, czyli rządził król. O, coś tu się dzieje, trzeba się stąd zmywać. No, bo tutaj zaraz grubsza afera. Tak jak mówiłem, Paryż stał się miastem dość niebezpiecznym. W każdym razie, wracając do tej konstytucji, Francja stawała się monarchią parlamentarną i wprowadzono monteskiuszowy trójpodział władzy, czyli władza ustawodawcza, wykonawcza, no i sądownicza. No, wykonawcza to oczywiście król z ministrami, łatwo się tego domyśleć. Kto posiadał prawa wyborcze, to też jest ciekawe właśnie, jak to się zestawi z Deklaracją Praw Człowieka i Obywatela. Mianowicie prawa wyborcze posiadali tylko mężczyźni, którzy ukończyli 25 lat, czyli nie tak jak współcześnie jest to 18 lat, a 20. Do tego musieli posiadać majątek, czyli jakiś posiadłość ziemską, ewentualnie budynek. Ci, którzy majątku jako takiego nie mieli, nie mieli praw głosu. Prawa głosowania niestety też nie miały kobiety. W tych początkach rewolucji francuskiej, no właśnie, ludzie niezbyt zadowoleni. Ostatecznie zakończyło się to tym, że król oczywiście bardzo niechętnie patrzył na to, że właściwie jest pozbawiony władzy. Do tej pory posiadał władzę absolutną, a teraz musi jakby dzielić się tą swoją władzą z kimś innym. I zaczął też za sprawą swojej małżonki z dynastii Habsburgów, zaczął tak jakby, powiedzmy, nie wiem, czy spiskować, może złe słowo, ale namawiać czy szukać wsparcia u po prostu wrogów Francji za granicą, u Austriaków, co oczywiście wyszło na jaw i skończyło się to niestety dla króla tragicznie, ponieważ został on oskarżony o zdradę i w 1792 roku ścięty na gilotynie. Także tak skończył król Ludwik XVI.
I na razie tyle, jeżeli chodzi o początki rewolucji francuskiej. No możemy popatrzeć sobie jeszcze na widoczki, jak to przynajmniej twórcy gry, jak wyobrażają sobie ten Paryż, jeszcze raz powtórzę, lipca 1789 roku. Warto się przejść, popatrzeć na to, wygląda to cokolwiek interesująco. Znowu się tutaj mordują. O. Ominiemy to. O, chyba ciężko będzie, że zaraz mnie zaatakują. No cóż, jeżeli chodzi o początki rewolucji francuskiej, to na razie tyle. Taki troszkę nietypowy kolejny film. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do widzenia. Pa.